Cześć, ja jestem Klaudio i witam was w nowym materiale na kanale. 15. sezon LEGO Ninjago Crystalized niedawno się zakończył, człowiek ochłonął, przeanalizował wszystko i przyszedł moment, aby porozmawiać sobie o wątkach, rzeczach, postaciach, które do tego momentu zostały pominięte, nierozwinięte, a mogą w przyszłości powrócić w nowej kreskówce. Zapraszam was do wysłuchania. Pamiętajcie koniecznie o łapce w górze pod filmem. Wielkie dzięki. 15. sezon LEGO Ninjago Crystalized wyjaśnił te dotąd najważniejsze rzeczy, które potrzebowaliśmy do zrozumienia fabuły i bohaterów. Są jednak rzeczy z poprzednich sezonów, które w pewnym momencie zostały zrzucone na bok i nieraz tłumaczone przez twórców chociażby na Twitterze, albo w ogóle nieporuszane i pozostawione do domysłu fanów. Zebrałem więc taką swoją listę rzeczy, które przyszły mi do głowy i chciałbym ponownie zobaczyć je w serialu. I je wam tutaj wymienię. Postać Skylor, mistrzyni bursztynu, przez ostatnie sezony została doceniona i nieraz pomogła naszym ninja. Wyraźnie widać ją relację z Kajem, szczególnie teraz po 15 sezonie, także bez dwóch zdań muszę powiedzieć, że chcę tej postaci jeszcze więcej. Z tego, co mówił jeden z twórców, Tommy Andresen, który swoją drogą odchodzi teraz po 15 sezonie od serialu, w przyszłości Skylor otrzyma wiele chwil, zatem jeśli inni twórcy będą się tego trzymać, to w nowym serialu nasza bohaterka odegra nieraz kluczową rolę. Dlaczego w tym materiale w ogóle mówię o tej postaci, skoro pojawia się w serialu? Oprócz tego, że oczywiście czekam cały czas na jej przygodę wraz z Kajem, to są rzeczy, które były poruszane w niewydanej historii przez LEGO pod tytułem Amber Legacy oraz wydanej jakiś czas temu na stronie LEGO Life historię pod tytułem Amber Spiral, w którym to moc bursztynu oraz historia jej matki była poruszana. Tam też mogliśmy dowiedzieć się co nieco o przeszłości związanej z pierwszym mistrzem bursztynu. W tej historii chodziło o odnalezienie matki, więc Skylor wraz z mistrzynią przemian Camille udała się w drogę. Finalnie jednak matki nie odnalazła i dała sobie spokój. Nie wiadomo więc, czy matka Skylor jeszcze żyje, czy w którymś momencie zginęła. Wątek matki jest elementem, że jeżeli twórcy będą chcieli przywrócić, to mogą, bo jest tutaj z pewnością co eksplorować. Można też zawsze zekranizować to, co było w Amber Spiral do nowego serialu, bo czemu by nie? Jeżeli nie, no to pozostaje tworzyć coś nowego dla postaci Skylor. Jestem za.
Mistrzowie żywiołów. Skoro już poruszyliśmy temat Skylor, które należy do jednej z mistrzów żywiołów, to warto porozmawiać o pozostałych, których od 9 sezonu oprócz pojedynczych przypadków nie widzieliśmy. Nawet nie pojawili się w ostatecznej bitwie w 15 sezonie. Z osób, którzy mają ciekawą historię, jest na pewno Karloff, który pochodzi z Metalonii, której do teraz nie mogliśmy w większym stopniu zobaczyć. Jego powrót zatem mógłby się wiązać z tym miejscem. Moc wiatru. Moc wiatru mogliśmy po raz ostatni zobaczyć w posiadaniu Moro, zanim zginął w odcinku specjalnym Święto Umarłych. Od tamtego czasu tego elementu długo nie widzieliśmy, aż przyszedł 14. sezon Seabound, w którym to poznaliśmy bestię morską Wojirę, która od początku Ninjago panowała nad falą i burzą stworzonych z dwóch elementów żywiołów, wiatru i wody. Jednakże z bezpośrednim elementem żywiołu wiatru nie ma ona znaczenia, ale warto było o tym przypomnieć. Moc wiatru dopiero powróciła niedawno, przy okazji, uwaga, uwaga, opowieści Tomiego Andresena na Twitterze pod nazwą The Splinter in the Blind Man's Eye, gdzie historia dzieje się między 10 a 11 sezonem, gdzie Lloyd udał się do Płaczących Alp, które mogliśmy zobaczyć w 5 sezonie. Większość rzeczy z tej historii czerpane są z opętania. W jednym z rozdziałów tej historii pojawia się zupełnie nowa postać o imieniu Poki, która jest szkolona przez ninja i ma zostać kolejną mistrzynią wiatru po Moro. Jest jednak jedna rzecz, którą trzeba tutaj podkreślić, aby każdy zrozumiał. Tą opowieść z Twittera należy traktować jako może być kanonem do serii, także niektórzy mogą powiedzieć sobie, że jest, a inni, że nie jest. Co innego jakby Tommy wprost powiedział, że jest to kanon lub nie do serialu, ale niestety tak nie jest. Zatem tutaj każdy odbiera to jak chce, na tą bynajmniej chwilę. Wszystko jeszcze może się w przyszłości zmienić. Skoro już mamy nową postać Poki, to jest szansa, że zadebiutuje w nowym serialu i tam pokrótce poznamy jej historię, która oczywiście może się różnić od tej od Tomiego Andresena, no bo tak jak mówiłem, to nie jest 100% kanon. I wcale bym się nie zdziwił, że ta bohaterka zadebiutuje, biorąc pod uwagę, że moc wiatru była bardzo długo poruszana przez fanów i nieraz twórcy na to odpowiadali.
Moc czasu. Element żywiołu czasu, który posiadali Acronix i Crux, ostatni raz mogliśmy zobaczyć w siódmym sezonie, gdzie oboje utknęli w wirze czasu. Obecnie szansa na powrót tych postaci jest mała, bo ponownie wrzucając ten element może znów namieszać w historii, gdzie twórcy mogliby znów coś skopać, a tego raczej byśmy nie chcieli. Warto jednak wziąć pod uwagę, że ten element jest w świecie Ninjago i Bliźniacy Czasu także. Ostatnie ostrze czasu, żółte odwrócenia, dla przypomnienia powróciło po siódmym sezonie do Wrzącego Morza na przechowanie. Nowa, nieodkryta moc żywiołu. Tommy Andresen zapowiedział jakiś czas temu, że poznamy jeszcze jedną nieodkrytą dotąd moc żywiołu. Były przesłanki o mocy lustr, czy tam lustra, jednakże najprawdopodobniej okazało się to fejkiem. Wiemy jedynie, że w tym roku tej mocy jeszcze nie było i nie będzie, także możemy najwcześniej liczyć na to dopiero za rok. Lampa Tyranu. Przedmiot ten, począwszy od 11 sezonu, niejednokrotnie przewijał się w tle, gdyż zdobył ją w swoje posiadanie nie kto inny niż Clutch Powers. W pewnym momencie wysnułem teorię, że Clutch Powers, gdy pocierał lampę Tyranu, co mogliśmy w nowych sezonach zobaczyć, to uwolnił w ten sposób Gina Nadakana, który podmienił się z nim i teraz Clutch Powers znajduje się w lampie, a na wolności jest Nadakan pod postacią Powersa. Pamiętamy doskonale, że ta postać mogła zmienić swój wygląd, zatem czemu by nie mogło to wszystko się wydarzyć w serialu? W 14 sezonie, gdy Clutch niby pomagał naszym bohaterom, a tak naprawdę chciał ukraść amulet burzy i to ostatecznie zrobił, mogło dodatkowo sugerować, że to Nadakan zrobił, a nie podróżnik. No ale kto wie, czy mogło faktycznie tak być. Wątek z lampą Tyranu wydaje się ciekawy na chwilowy powrót, więc zobaczymy, czy w nowym serialu będzie coś więcej, czy jednak to wszystko faktycznie było tylko dla żartu. Podniebni Piraci. Po raz ostatni mogliśmy ich zobaczyć po szóstym sezonie w kanonicznej trylogii komiksowej Mroczna Wyspa, gdzie na końcu mieli zostać zebrani przez ninja do więzienia Kryptarium. I tutaj mamy dwie wizje od twórców, ponieważ pierwotnie faktycznie podniebni piraci mieli udać się do więzienia Kryptarium. W drugiej natomiast, jeśli uznamy opowieść Tomiego Andresena z Twittera, o której już dzisiaj mówiłem, za kanon, to wówczas podniebni piraci zostali po wydarzeniach z komiksów na Mrocznej Wyspie, z której to po czasie udali się sami do Ninjago, gdzie się rozdzielili i poszli własną drogą z nadzieją, że kiedyś się spotkają. Tommy Andresen na początku mówił jasno, że podniebnych piratów nie mogliśmy zobaczyć w serialu po trylogii komiksowej Dlatego, że ludzie, którzy nie czytali ich, nie będą wiedzieli, dlaczego znajdują się w kryptarium. Zatem finalnie więcej sensu ma mieć ta druga opcja z opowieścią z Twittera. Także do wyboru, do koloru. Najważniejszy i tak zawsze będzie serial, a skoro tam nie mogliśmy ich zobaczyć po szóstym sezonie, no to czekamy na ich ewentualny powrót w nowej produkcji, bo co jak co, ale da się coś z nimi jeszcze zrobić, skoro już nawet w innych źródłach próbują ich wykorzystać i bardzo dobrze. Klaus. No na tą chwilę liczyli chyba wszyscy przy okazji 13 sezonu, gdzie mógłby zostać domknięty jego wątek, ale nie, ponieważ pojawiła się nowa postać Vangelisa. Było to ogromne rozczarowanie, zmarnowany potencjał na powrót Klausa, który mógł nawet przeżyć sezon, jeśli by nie chcieli kończyć tam jego wątku, ale nic z tych rzeczy. Naszego Klausa mogliśmy zobaczyć po raz ostatni w trylogii komiksowej Mroczna Wyspa, gdzie Łuk go pokonał i zesłał go do podziemi, gdzie znajdują się szkielety, którymi niegdyś dowodził Lord Garmadon. Teraz nowym królem podziemi stał się właśnie Klaus. Nieraz było nam sugerowane, że powrót tej postaci nastąpi, ale nigdy nie wiedzieliśmy kiedy. Finalnie do tej pory tak się nie stało i nikt nawet go nie wspomniał w serialu. Klaus idealnie pasowałby do wątku Kola i mocy ziemi i stało to się zatem w opowieści Tomiego Andresena na Twitterze Way of the Departed, której akcja działa się między siódmym a ósmym sezonem. Tam też to wszystko było poruszane. Jest to historia, którą także możemy uznać, jeśli tylko chcemy, za kanon, jednakże nieraz przeczy z rzeczami, które były już w kanonie ustawione, że lepiej w tym przypadku i tak to pominąć, dlatego też tak zrobimy. Jednakże ta opowieść idealnie nadawała się na ekranizację w 13 sezonie. Wiadomo, jak to się skończyło. Zatem Klausa nie mogliśmy zobaczyć po trylogii komiksowej i oczekujemy jego powrotu wraz z armią szkieletów w nowym serialu. Oby tak też się stało, bo czarownik ma szansę zostać największym wrogiem w nowej serii, bo jest na tyle potężny, jak się okazało w komiksach. Poczekamy, zobaczymy, ale mam nadzieję, że się pojawi. Kodukuna Young, twórca Airjitzu, obecnie duch, który pozostał w swojej świątyni po odcinku specjalnym Święto Umarłych i od tamtej pory nie zobaczyliśmy go w kanonie. On też się pojawi w opowieści na Twitterze Way of the Departed i to dodatkowo powoduje, że chciałoby się jego powrotu do serialu. Czy będzie taka okazja? Zobaczymy.
Echo Zane. Postać, którą wszyscy oczekiwaliśmy po szóstym sezonie, gdyż jest to brat Zane'a, który po tych wszystkich wydarzeniach został mimo wszystko odsunięty na bok. Wiemy jedynie, że powinien żyć, ale czy nadal się znajduje gdzieś w latarni morskiej? Cholera wie. Była szansa na jego powrót, gdy Jay udał się do latarni w 15 sezonie, opłakując tam Niję, ale niestety tam się nie stało, a był to idealny moment na powrót. Początkowo też był pomysł, że to on będzie panem E od ósmego sezonu, gdy po raz pierwszy się pojawił i był przeciwnikiem Zane'a, ale ostatecznie z tego zrezygnowali i po czasie twierdzę, że w sumie dobrze. Czy Echo Zane jeszcze powróci w kanonie? To się okaże. Więźniowie Kryptarium. Wszystkie postacie, które do tej pory mogliśmy zobaczyć i znajdują się w tym miejscu, z pewnością powrócą. Mowa o Mechaniku, Pytorze, pewno ci wszyscy główni wrogowie z 15 sezonu z powrotem tam się znajdą. Oczywiście mamy jeszcze Ultraviolet, Kilowa i całą resztę. No chyba że się okaże, że będą na wolności za to, że pomogli w uratowaniu Ninjago. Wszystko się okaże. Mniejsi czy więksi złoczyńcy i tak powrócą. Warto tutaj wspomnieć w szczególności o Fujin Dawie, czyli stosunkowo nowej postaci, który w 15 sezonie ostatnio też miał rolę do odegrania i z tego, co mówił wcześniej Tommy Andresen, będzie miał jeszcze więcej w przyszłości, także o jego powrót nie musimy się obawiać w nowym serialu. Maska Zemsty, Garmadon i temat Oni. W 15 sezonie Crystallized mogliśmy dowiedzieć się, że ostatnia maska Oni Zemsty po 9 sezonie została zabrana przez Borga i u niego się znajduje. Nadal się trzymam tego, tak jak już nieraz mówiłem, że przez to, że ostatnia maska nadal istnieje, to wskrzeszony Garmadon nadal żyje. Ten wątek mógłby być ciekawy i to też by spowodowało, że śmierć Garmadona w pewnej chwili może nastąpić, a nie, że jest nieśmiertelny czy cokolwiek innego. Harumi też już powinna zginąć przy okazji 15 sezonu, no bo Overlord ją wskrzesił i od tak żyje teraz dalej, no ale trudno się mówi. Temat Oni chociaż nie był za dużo poruszany w 15 sezonie, oprócz tego, że Garmadon chciał wyzwolić tą moc u Lloyda, to bez dwóch zdań jestem przekonany, że wątek demonów powróci w nowym serialu w którymś momencie, chociaż nie będzie to jakiś główny motyw przewodni. Większość najważniejszych rzeczy mamy odhaczonych. Demony na ten moment zniknęły na czele z Omegą i zawsze mogą powrócić, jeśli twórcy będą ich potrzebować. Natomiast jeśli chodzi o ich przeszłość, ogólnie o stworzeniu masek, pierwszą krainę i temu podobne, nie trzeba już nic tłumaczyć, bo i tak tam był taki bajzel, że teraz to już nie ma po co w ogóle w to wchodzić. Jedynie liczą się wydarzenia tu i teraz.
16 krain. W 10. sezonie mogliśmy zobaczyć inwazję demonów na 16 krain, w sumie już 14. Ninja zniszczyli kryształ krainy, dzięki czemu można było się przenosić do innych wymiarów. Inwazja została powstrzymana, a w 11. sezonie mogliśmy poznać nową krainę, niby krainę. Od tamtej pory nie poznaliśmy żadnej innej. Zostało do odkrycia 7 wymiarów i jest duża szansa, że w nowym serialu zostanie poruszany ten temat, bo co jak co, fajnie by było je poznać, bo można zawsze z nimi coś fabularnego, ciekawego zrobić. To samo tyczy się powrotu obecnych nam już znanych krain, na przykład Chimy. To samo tyczy się powrotu wątku ze zniszczeniem krain, pod względem takim, że jak jedna kraina zostanie zniszczona, to kolejne obok nich się rozpadają, ale kto wie, nic w tym temacie od dawna nie słyszałem, że może nawet twórcy już od tego odeszli, a nawet o tym nie wiem. Pierwszy mistrz Spinjitzu i Złota Moc. Wątek pierwszego mistrza Spinjitzu przez te wszystkie kanoniczne źródła zostaje cały czas poruszany po łebkach. Dowiadujemy się coraz to nowszych rzeczy, jednakże jego historię z przeszłości doskonale już znamy, mamy odhaczoną. Teraz jedynie co to możemy poznawać jego relację z synami Wu i Garmadonem wiele lat temu i co ewentualnie działo się w jego życiu jeszcze. Co do Złotej Mocy, to ostatni raz w posiadaniu Lloyda i pozostałych ninja widzieliśmy w trzecim sezonie. W 10., gdy powrócił temat Złotych Broni, to tego elementu zabrakło, tak samo w 15 sezonie. Tommy Andresen zasugerował, że Złota Moc nie powróci, jeśli nie będzie to potrzebne w historii. I finalnie powiem wam, że dobrze, że tak postąpili, nic na siłę, a dzięki temu, że jej nie ma, to można pokazać na inne sposoby, jak wygrać z wrogiem. To jak to widzieliśmy właśnie w tych dwóch sezonach, ale warto mieć to na uwadze, że jeśli kiedyś będą chcieli wrócić do niej, to mogą. Ninja i ich rodziny. Wątki poszczególnych naszych sześciu ninja są w całości jak gdyby już opowiedziane, szczególnie to, co wiąże się z przeszłością, że nawet twórcy nie muszą nic w nich dopowiadać. Teraz Kai, Cole, Zane i Jay utracili w finale 15 sezonu swoje moce żywiołów, ale wiemy, że zostaną one przywrócone po czasie. To samo tyczy się Nii i jej mocy wody. Nigdy się mocy żywiołów nie traci, no chyba że się komuś je przekazuje. Taka jest zasada. Jest co opowiadać natomiast jeszcze na temat rodziny naszych postaci, bo o ile takiego Reya i Maję widzimy, bo żyją, Lily nie, bo zginęła i jej historia była zwyczajnie słaba w 13 sezonie, Dr Julien też nie żyje. Pozostają zatem rodzice Jaya, o których fajnie by było jeszcze coś tam dopowiedzieć, bo tego mimo wszystko trochę brakuje. Szósty sezon pokazał, ale wydarzenia zostały cofnięte, więc no trochę się nie liczy. Tommy Andresen w lutym tego roku powiedział, że nie ma żadnych planów na nią, jednakże nigdy nie warto przekreślać, bo następni twórcy mogą do niektórych tematów wrócić. Mieszkańcy Ninjago i Wężonowie. Wszyscy mieszkańcy, tacy jak Daret, Cyrus Borg, Ronan czy Wężonowie jak Scales i jego rodzina, z pewnością nieraz jeszcze się pojawią w mniejszej lub większej roli, bo jakżeby inaczej. I na tym kończymy nierozwiniętym, oczekującym na kontynuację wątków z serialu LEGO Ninjago w 2023 roku. Doczekamy się kontynuacji, jednakże nie w formie 16 sezonu, lecz nowego serialu i wtedy przekonamy się, co twórcy będą chcieli poruszyć. Oby to było coś ciekawego. Dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie w komentarzach rzeczy, które wy oczekujecie, że mogłyby powrócić w nowej produkcji. Zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!